Cześć, tu Marcin MadGamer, Games for Android kropka p l. Dzisiaj kolejna gra, tym razem taka bardziej lekka, przyjemna platformóweczka Rayman Jungle Run. Myślę, że tak naprawdę już dosyć mocno znana chyba w świecie Androida. Nie wiem, czy mieliście okazję się z tym spotkać. Gra już jest dostępna, nie wiem, dobre pół roku pewnie na Androidzie, no ale biorąc pod uwagę, że użytkowników Androida codziennie przybywa, nie każdy musiał to widzieć, dlatego postanowiłem, że wam tą opcję, tą grę pokażę. No dobra, mniej gadania, więcej pokazywania, myślę. Zaczniemy od opcji, zobaczcie sobie, co tam można ustawić. Generalnie nie ma za dużo wyboru, możliwości wyboru tak naprawdę poza e, zmianą możliwości, znaczy zmianą głośności dźwięku i S F X, czyli tam te efekty specjalne, jakieś dźwięki przy podskokach i tak dalej. Dobra, no to pokażę wam, jak sama gra wygląda. Jak widać, tych poziomów będzie tutaj dosyć sporo do przejścia. W miarę nowego poziomu. W każdym kolejnym pokazują się jakieś mm, nowe funkcje, które ten Rayman będzie potrafił robić. Na początku bardzo prosto się tym steruje, wystarczy jeden przycisk tak naprawdę, o ile dobrze pamiętam. O ile dobrze pamiętam, yy, tylko i wyłącznie podskakiwanie, on biega sam automatycznie. Więc gra do tego stopnia prosta, że nawet małe dzieci sobie z tym bez problemu radzą. Przy okazji yy, gra ma bardzo fajną, kolorową grafikę, co też wielu osobom na pewno przypadnie do gustu. No i fajną, ciekawą muzyczkę tak naprawdę też, która tam w tle sobie leci. No jak widzicie, przejście tego poziomu jakoś specjalnie zaangażowania z mojej strony nie wymagało. W kolejnych poziomach będzie podobnie. No co nie zmienia faktu, że w gierkę się bardzo fajnie, przyjemnie gra. No i kolejny poziom. Dobra. Pokażę wam część jeszcze tego poziomu.
I za chwilę, mm, za chwilę włączymy kolejny, żebyście widzieli, co więcej poza skakaniem w tej grze trzeba robić. Jak widać, pomysł jest niezły. I bez zbędnej spinki udało się <clears throat> wszystkie, wszystkie te jakieś tam dziwne rzeczy pozbierać. Nie wiem, co to w ogóle jest. Dobra, zrobię pauzę i za chwilkę pokażę wam później. No dobra, dalsza część. W międzyczasie zdążyłem tutaj przejść cały ten poziom. Tu widać dziewięć jest podpoziomów, można powiedzieć. To mi zajęło jakieś, nie wiem, siedem osiem minut może. Więc jak widać, jakaś super czasochłonna ta gra nie jest i te poziomy są też trudne, znaczy łatwe. Zaraz wam pokażę teraz chociaż kawałek następnego levelu, w którym już trzeba troszeczkę więcej akcji robić. Zaczyna się robić ciekawiej. Poza tym, że będzie trzeba podskoczyć, to dodatkowo jeszcze od czasu do czasu będzie trzeba troszeczkę powruwać. Jak widać, fruwamy machając, nie wiem co to jest, włosami chyba. A wystarczy trochę dłużej palec przytrzymać na ekranie po podskoczeniu i on dodatkowo wtedy fruwa. Kolejnego poziomu. Jak widzieliście, no przejście tego trwało chwilę i tak jest z każdymi tymi podpoziomami. No tu już się zaczyna trochę trudniej robić. No, trzeba uważać na te kolce. O. Oczywiście wynik, jeżeli chodzi o ilość zebranych tych dziwnych żółtych stworków, nie wiem co to jest, jakieś ćmy.
No w tym przypadku nie, nie będzie, <laughs> nie będzie to rekordowy wynik na pewno. No ale ważne, że ważne, że zobaczycie, o co chodzi. I kolejny. I kolejny level. Jak słychać, muzyczka też dosyć ciekawa. Nie wiem, czy wspominałem, ale prawdopodobnie tak. Graficznie naprawdę bardzo fajnie to jest zrobione. Może część z was grała to w, w tą grę kiedyś na pececie. Mi się zdarzyło, ale tak naprawdę to wtedy mnie jakoś specjalnie nie wciągnęło. Wydaje mi się nawet, że teraz w tej androidowej odsłonie na ekran dotykowy gra się w to przyjemniej niż, niż na pececie tak naprawdę kiedyś. Jak widać, dzieje się na tym ekranie. No dobra, wiecie już, o co chodzi. Nie będę wam więcej pokazywał, nie o to chodzi, żebym całą grę przechodził na ekranie. Tylko dać wam jakiś podgląd tego, co jest interesujące i co warto z Google Play Store ściągnąć. Oczywiście, jeżeli macie ochotę zobaczyć kolejne ciekawe tytuły na Androida, yy, zapraszam was do odwiedzenia strony, no i do subskrypcji kanału.